Fun and Classic w Małopolskim Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu, gdzieś pomiędzy próbą a koncertem, gdzieś pomiędzy tłustym czwartkiem, czyli wiadomo, fenomenalnym chrustem i pysznym pączkiem, a śledzikiem. Gdzieś pomiędzy i w niesamowitych wibracjach i ledwo udaje mi się go tutaj na tej kanapie utrzymać, bo to jest człowiek, który po prostu wibruje. José Torres, dzień dobry.
Witam serdecznie. Dzień dobry.
Jak po próbie wrażenia?
Super, super. My ciągle się boimy, że trochę głośno gramy, ale ta muzyka nie da się, nie da się grać w innym, w innej dynamice, więc postaramy się tak wciągnąć widownię w, w ruchu i, i rozbawić tak na tyle, żeby chcieli, żeby było głośno.
Czyli nie tylko o to chodzi, żeby sobie delikatnie nóżką w takt poruszali, tylko mogą energicznie się kręcić na tych fotelach.
Nie, nie. Nie, a, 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 a propos, a propos tego, co mówisz, to y, moja kuzynka, świetna pianistka, mówi, że y, jak jedzie do Szwajcarii i zobaczy, że podczas koncertu y, jakiś Szwajcar tak robi,
To
to jest y, szczyt szaleństwa.
świetnie się bawi, tak?
Świetnie się bawi. Także <laughs> mam nadzieję, że tutaj będzie trochę bardziej y, wyraźnie ten, ten przekaz.
Sama się chętnie temu przyjrzę, chociaż oboje możemy antycypować i jesteśmy pewni, że, że będzie działo się znacznie mocniej. Ile pączków zjadłeś?
Prawda?
Mhm.
Półtora.
To nie za dużo. Nie, sma- nie smakują ci nasze pączki.
Nie, to jest mój, moje ciasto ulubione, ale pierwsze, który zjadłem, zjadłem do połowy, bo był niedobry, a drugi, który dostałem w wybitnym e, miejscu, e, w hotelu, e, był mały i też niedobry. Także mi się tak chciało.
Kolejny raz na...
Waworki, wolę waworki.
Okej, ale kolejny raz na tłusty czwartek zjedź na Sądecczyznę. Tutaj po pierwsze mamy pyszne pączki w cukierniach, gwarantuję, a po drugie wiele gospodyń te pączki smaży.
O.
Dostajesz takiego pączka przygotowanego przez panią domu.
Ale ja pamiętam, jak żyła babcia mojej żony, mhm. która pochodziła z, z Ukrainy. Ona robiła przepyszne pączki i co mi się podobało, że one były mniejsze. Były mniejsze i można było zjeść cztery, pięć, sześć, że, że jak się już nie mogło, to można było zjeść całego i potem spokój. A nie takie duże, że ledwo, że to, a potem jak zostawiasz połowę, no to jest szkoda.
A potem jak pyton trawisz. Ale bo jesteśmy przy słodkim, ale skoro już przy tym jedzeniu jesteśmy, dalej najlepiej ci wychodzi, najbardziej lubisz roladę robić i
Tak, ja mieszkałem osiemnaście lat na Śląsku i to był jeden z, z dań, który umie, lubię i umiem robić. Jak jestem na Śląsku, kiedyś, teraz niedawno grałem, zostałem zaproszony na udział z orkiestrą Dętą z Tarnowskich Gór, tak parafialna orkiestra, i było taki program latynoski, zaprosili. I ja przyjechałem na próbę w czwartek, ale na obiedzie byłem dopiero w piątek. A w piątek na Śląsku no się pości. No nie, a ja mówię, ja bardzo, ja bardzo przepraszam, ale ja jestem w piątek i nie odpuszczam zjeść roladę kluskie śląskie oraz modra kapusta.
W Polsce się pości, w Małopolsce.
Nie mogłem odmówić. Piątek, nie piątek, ja musiałem roladę śląską, śląską przyjąć.
A poza tym, wiesz, byłeś w podróży.
Tak, to jest, to, to wybaczamy, wybaczamy, wybaczamy.
<laughs> W takim momencie do wybaczenia. Ciekawa jestem, co by ci na Sądecczyźnie posmakowało, ale przecież nie o jedzeniu chcemy mówić, tylko o...
Jezu, to właśnie, już nie mówimy o jedzeniu, bo jestem strasznie głodny.
Zostawiamy w ogóle temat Havana Dreams. To, to było twoje marzenie, żeby zagrać w ten sposób, żeby grać właśnie w taki sposób, bo przecież ty tę muzykę, wiadomo, że masz we krwi i szczepisz nią nas, Polaków.
A wyobraź sobie, że już z moimi projektami jestem od dwutysięcznego roku, gdzie po tylu nagraniach, tylu graniach yy, z czołówką.
Wejdę ci na chwilkę w słowo. Państwo sobie teraz wyobrażą ulubionego artystę i on z nimi grał. Niezależnie, czy w grę, w grę będzie wchodził jazz, czy, czy muzyka poważna, czy to będzie Możdżer, czy to będzie, wiecie, czy to będzie Sojka, czy to będzie Rodowicz, czy to będzie raz, dwa, trzy. Wymyślcie nazwisko i macie José Torres.
Jedynie nie, gra, nie grałem z Mazowszem i z, i z zespołem Śląsk.
Wszystko przed tobą.
Przy, tak.
A Śląsk, zdaje się, ostatnio zrobił świetną płytę. Nie przypomnę sobie teraz tytułu, ale może w trakcie sobie przypomnę. W każdym razie taką właśnie współczesną bardzo.
I też tam byłem?
Właśnie ciebie tam nie było. To może następnym razem ty będziesz tym kimś.
No bo z, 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 z Katarzyną Gedner, która też jest związana bardzo z Śląskiem, też nagrywałem.
We mnie będą pracowały te trybiki, przypomnę sobie tytuł za chwilę płyty. Mhm.
Więc yy, w dwutysięcznym roku postanowiłem, że a, może, może wziąć tam już swoją kubańskość, przestawić czy jakoś tak. I to się zaczęło. I to się zaczęło, najpierw było kombinacjon, kombinacjon latina, potem było salsa tropical przez długi okres czasu. Yy, Zmieniły się skład, zmieniły się zapotrzebowania, bo salsa tropical była bardzo dużą orkiestrą. To miałem czterech dęciaków, trzech per perkusistów i tak dalej. No to się zmieniały czasy, no to zmniejszyłem do kwintetu, ale potem mówię, no to mogę na różnych okazjach powiększyć i tak dalej, a teraz jestem na nowym etapie, właśnie z, powstał wtedy Havana Dreams i, i jestem w nowym, na nowym etapie nowego wokalisty, nowe utwory, nowa energia, więc, więc
Się dzieje. A ta salsa? Ciekawa jestem, z czym naszym widzom będzie kojarzyła się salsa.
no salsa to, po, to jest po hiszpańsku, po polsku to sos, ale
Właśnie znów nie, chciałam, żeby nie było o jedzeniu, ale wiecie, samo wchodzi. <laughs> Nie, nie, nie o ten sos idzie.
nie, ale te, terminologia, terminologia salsy to by była Wymyślona w latach osiemdziesiątych, kiedy młodzież przyjeżdżająca do Stanów pomalutku traciła swoją tożsamość muzyczną. No i wymyślili takie hasło i z zewsząd, z, z Ameryki Południowej.
Młodzież z Kuby?
I, i trochę się zaczął gubić ten, tą kwintesencję muzyczną tych, i, i powstał taką nazwę salsa, która obejmuje, jak to w salsie są różne, różne składniki przypraw, które i powstaje sos, no nie? I to tak nazywali, i to także, i teraz jest salsa romantyka, salsa dura, no i to wszystko z całą dumą, mogę powiedzieć, i z całą stanowczością, wszystko na bazie muzyki kubańskiej, wszystkich rytmów muzyki kubańskiej, basenu karaibskiego, więc, więc powstał właśnie taki, takie hasło ogólne, salsa. Już się nie mówi na Kubie, czy tańczysz casino, bo to jest taki, to nazwa też pochodzi od tego okresu, gdzie tańczyli w taki sposób, taki casino deportivo, takie miejsce, gdzie już nie mówią, że tańczysz casino, tylko że tańczy salsa. No więc i to się, i to się ugruntowało i teraz na wszystko jest salsa.
Jest też salsa na wolności. Jeszcze nie czytałam. Przykro mi, ale, ale zrobię to.
Ale tak. W dwa tysiące siedemnastym, siedemnastym? Nie, dwudziesty, dwa tysiące albo siódmy, albo, albo chyba siódmy, chyba siódmy. Postanowiliśmy z żoną napisać książkę Salsa na, na wolności i to spowodowane tym, że w, w tej książce opo- opowiadam swoją przebytą historię.
To jest, to jest opowieść na, na naprawdę dobry film. Ja dziwię się, że jakiś scenarzysta do ciebie nie zapukał.
Tak, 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 ale nie, ale, ale jest film dokumentalny pod tytułem Moja Kuba, moja Polska.
To jest... O to...
Zrobiona, zrobiony przez Maria Zmarz-Koczanowicz.
Mhm.
Świetna dokumentalistka i, i właśnie to był taki okres, kiedy ja nie jechałem na Kubę, mnie nie było na Kubie trzydzieści lat. Od osiemdziesiątego czwartego roku do dwa tysiące czternastego. Mhm. Dokładnie trzydzieści lat. Rodzice odeszli, nie widziałem się z nimi. No i postanowiliśmy napisać książkę, żeby na, na, na światło dzienne wyszło naprawdę, jaka była sytuacja, jaka była tak zwana prawdziwa prawda. I tam były spekulacje, że, że ja byłem agentem, że pracowałem i trzeba było mnie wycofać. I tak zniknąłem z dnia na dzień. Także po prostu byłem uprowadzony przez ambasadę i, i się znalazłem po, po czterdziestu dwóch dniach, się znalazłem na Kubie, nie wiedząc dlaczego.
dwadzieścia jeden dni siedziałem wtedy w Leningradzie i dwadzieścia jeden dni pływałem statkiem handlowym Leningrad, Hawanę. Więc i cała historia tej, tej podróży, co myślałem, co i tak dalej. W tym czasie żona była w ciąży, jak ja wróciłem, mój Tomek miał półtora miesiąca, więc od czwartego roku, od czwartego miesiąca ciąży mnie nie było i no, nie po prostu, ale tam jest zapisana wasza salsa, salsa na, na wolności.
Ja przeczytam, co i Państwu serdecznie polecam, bo, bo spodziewam się, że to będzie niesamowite.
I jest film dokumentalny, można na, na, nie wiem, gdzieś w internecie jest Moja Kuba, moja Polska.
Ale rzeczywiście grałeś u Fidela Castro na jego pięćdziesiątce?
Tak, tak, ale to wtedy to był, miałem, miałem pranie mózgów i, i, i mi się wydawało, że wow, na jakiej imprezie, nie uświadomiłem sobie, że na tej imprezie ja widziałem dobrobit, dobrobit, którego nie widziałem na stole mojego, mojego domu.
No i byłeś jeszcze...
Więc, ale nie uświadomiłem, myślałem, że to im się to należy, bo one to, to inne, inne zupełnie.
Wiesz, jesteś też w kraju, w którym komuna też rządziła przez wiele, wiele lat.
Tak, tak, i to było to samo.
Doskonale wiemy, co to znaczy, kiedy, kiedy dzieją się takie straszności.
No.
Macie do czynienia z wielokrotnie wyróżnianym tytułem najlepszego polskiego perkusisty w plebiscycie magazynu Jazz Forum i ten sam człowiek grywał też jako grajek uliczny w Berlinie, tak?
Ta, Jezu, ale, ale, ale informacje są, ale,
A dlatego mówię, że wiesz, czytam o tobie i sobie myślę, chcę obejrzeć taki film. Wiesz, chcę o tobie fabularnego, dobrego filmu.
ale, no, y, co do, co do, co do plebiscytu y, Jazz Forum, to czasami jest tak, że głosują krytycy, czasami głosuje publiczność. No i w tym roku po raz non-stop, po raz trzydziesty dziewiąty jest, to chyba, chyba nie, nie ma takiego drugiego, bo co po niektórzy już przestali być na pierwszym miejscu, co po niektórzy odeszli, także muszę się trzymać, muszę trzymać chociażby jeszcze rok, żeby czterdziestkę <laughs> dobić, <laughs> dobić do, do, do tego.
Ciągle jako najlepszy. Ale dużo, dużo ćwiczysz? Czy to masz, czy ty już, czy ty już jesteś mistrzem i po prostu teraz grasz?
Nie, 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 ja wyjaśnię, nie. Nie, ja wyjaśnię jedną rzecz. To nie jest ankieta, to wyjdzie na to, że ci, którzy zajmują pierwsze miejsce, są najlepsi. I różnie, i różnie to jest, ale to jest ankieta popularności.
No tak, ale wystarczy, że się jest naprawdę bardzo dobrym w tym, co się robi. Hmm. Dlatego zastanawiam się, czy ty ciągle, żeby być bardzo dobrym w tym, co robisz.
Nie, nie zdradzę, nie zdradzę.
Okej, dobrze.
Nie zdradzę.
To teraz zapytam, ile ma lat i zobaczymy, w jaką stronę pójdziemy, bo to opowie- nie, nie, nie musimy mówić dokładnie ile lat, ale możemy naszym widzom opowiedzieć, jak tutaj przed chwileczką, przed jeszcze naszą rozmową roztrząsaliśmy, jak długo na polskiej scenie. I jak zaczęliśmy liczyć, to się okazało, bo to możemy powiedzieć, prawda?
No tak, nie.
czterdzieści dwa lata.
Tak, dokładnie i jestem...
Na scenie. Nie, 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 że ma czterdzieści dwa lata.
<laughs> Nie, nie, nie.
Na scenie polskiej.
Nie, ja się urodziłem w pięćdziesiątym ósmym, czyli licząc już jestem na emeryturze, mam e, legitymację emeryta, ale która mnie upoważnia do tego, żeby jechać tramwajem e, dar, za darmo i opieka lekarska. A z tego nie jeżdżę tramwajem, a co do opieki lekarskiej, nigdy nie byłem w szpitalu, nie choruję, nie biorę żadnych tabletek na nic, więc nie, słabo.
A wiesz, tego tobie nie wyczytałam. To, to opowiadaj nam, jak to się robi.
To się robi dobrze.
Mhm. Czyli co, bardzo dobrze się je, rolatka śląska od czasu do czasu.
Nie, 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 bo ja w życiu nie paliłem, nie nadużywałem niczego, yy, więc a, a w, w szpitalu nigdy nie byłem.
Kocha żonę, kocha dzieci, ma dwóch synów, ko- kocha ludzi, kocha muzykę, kocha to, co robi. No może to jest przepis.
Kurczę, no to czas umierać, bo już, <laughs> już, już zrobiłem wszystko. No, a co do tego grania na ulicy w Berlinie, miałem taki okres w latach dziewięćdziesiątych, że się zrobiło cienko. Że pomimo, że ja miałem tyle płyt nagranych, grałem tyle, to trzeba było coś zrobić. Tomek był mały, no to jeździłem z kolegą z Peru do Berlina Zachodniego i graliśmy na, na ulicy. Ja grałem, ponieważ też gram na gitarze, chodziłem po knajpa i grałem z kapelu, do kapelusza. I co robiłem? Miałem marki, marki zachodnie, jechałem do N R D, do Berlina Wschodniego, mhm. wymieniałem to na, na ten, na ten, na, nie, na marki wschodnie.
Bony? A, jasne.
Dostawałem kupę kasy i z, tym, z tą kasą szedłem do sklepu i kupowałem wszystko, co mi się chciało. Miałem takie jedno zdarzenie, że ja zadowolony, pamiętam, że chodziłem, to, tak robiłem to i w niedzielę wieczorem wracałem do, do Bytomia, wtedy mieszkałem na Śląsku i kupiłem, pamiętam tak, puszkę milupy, kocyk dla dziecka, buciki i jakieś tam ciuchy. Tam. I w, na stacji, z której ruszaliśmy, przychodzi pani, strażniczka granicy. Mówi, tak, a pan jedzie, tak, a czy coś pan wiezie? Mówi, tak, oczywiście, proszę zobaczyć, kupiłem to, to dla dziecka, to, to, to. I ona tak patrzy, patrzy. A czy wie pan, że nie można, nie wolno wywozić takie towary stąd? No i już.
I co wtedy?
Nie, ale mów, a nie, mówiłem tak szczerze, tak szczerze, że ona mówi, to zabierz to, ale już wiej, że, że, że to nie wolno, nie wolno robić, więc to mnie to zatkało, to, takie rzeczy, że nie, a ja miałem to, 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 to skojarzenie, że miałem pieniądze, a mia, mogła się zapytać, a skąd miałeś pieniądze?
Ale ubłagałeś te... Nikomu więcej się nie...
Czyli ja przywoziłem marki zachodnie do, do, do N R D, więc takie, takie buty, takie historie z grania. Pamiętam, że te, te wszystkie pieniądze, te drobne, W okienku, to nie było kantor chyba, ale to okienko bankowe na, na Zoologiczny Garden, na stacja y, tam pociągów.
My tu w Polsce znamy my dzieci z dworca Zoo.
I tam, tak, tak, i, i, i tam wymieniałem, wymieniałem tego, co w ogóle była historia niesamowita, że ja miałem, ja jeździłem na paszporcie kubańskim, mimo wszystko, i, i nie wiedziałem, do N R D mogłem jechać bez wizy, ale nie wiedziałem, czy do, e, do R F N-u, do R F N-u mogłem tym paszportem.
R F N-u?
I którędy przekroczyłem Friedrichstrasse. Tam, gdzie się chodziło, a tam średnia wieku, wieku była dziewięćdziesiąt, no, bo to tam sami starsi ludzie puszczali na to, na drugą stronę. Ja stanąłem w kolejce i z tym paszportem tak, i tak, a, i, bo mój kolega z Peru mógł, bo na jego paszportem nie było problemu. Ja dos-, zostawiłem paszport, pani mówi, eine kleine Moment, bitte. I wzięła paszport i poszła. Ja mówię, teraz dopiero zadzwonię do ambasady, że ja chcę uciec i tego. I tak dziesięć minut, najgorsze dziesięć minut w moim życiu, że teraz przyjdzie ktoś z ambasady i mnie to, i przychodzi ona i mówi, bitte, proszę, może pan przy-, może, może przyjść. Ja mówię, nie, nie, ja tylko chciałem się zapytać, bo, bo nie było, bo to było rano i nie było to w planie, żeby w tym momencie, no i się wycofałem tego, ale już wiedziałem, że mogę przekraczać.
Czy mogę tak?
No, przeraziło mnie to po drugiej stronie, ta, ten mur i, i ci z, z karabinami, no to no, masakra.
To mur berliński i klimat, klimat właśnie stąd.
Tak. I tak, i historia tych, którym się udało prze-, przechodzić na drugą stronę,
Mhm, mhm. I, I tych, którym się nie udało niestety.
nie udało.
To prawda, no, krwawa historia tej strony żelaznej kurtyny.
Wstrząsająca historia.
Oczywiście, że tak. No, ty z Kuby, no to dość dobrze ten temat możesz znać. Ale zostawiając przeszłość, bo wiem, że jesteś głodny za chwilę koncert, więc nie będę cię tu długo trzymać. Powiedz tylko, jakie masz plany na przyszłość. Bo, bo masz.
Że trzymać przy zdrowiu, pokochać moją wnuczkę, bo zostałem dziadkiem.
Gratuluję.
Odszedł. A mi? Przecież ja nic nie zrobiłem. Ja to, co miałem zrobić, zrobiłem prawie czterdzieści lat temu.
To gratuluję synowi i żonie.
Reszta, reszta co zrobił, e, zrobił syn. No. Gratuluję. No co tam? Zaraz będę miał e, problem nie swój, że będę musiał pilnować, że będę musiał e, ten, ten, ale się bardzo cieszę, bo, bo, na, bo na, teraz ona jest malutka, ale będzie wiedziała, kto tu rządzi. Dziadek będzie...
Ale wiesz, jak jest w Polsce, jeśli to jest wnuczka, to ty jeszcze nie jesteś dziadkiem.
Nie, nie jestem dziadkiem, jestem mężem babci. Wiem, wiem, ale będzie mnie kochała, jakby był bab- e, dziadkiem.
Na pewno. A czekasz na wnuka ewentualnie? Ma- marzysz?
Na nic nie czekam.
Na nic nie czekam.
Na nic nie czekam. Wszystko jest zapisane gdzieś i to, co ma być, będzie. Czy chcemy, czy nie.
Ale niech się dzieje to, co, to, co dobre.
Świat, świat jest taki, jaki chcemy go widzieć. I świat jest piękny.
Wiesz, chciałabym właśnie Tak ja się Państwu przyznam, od kiedy usiadłam, od kiedy zobaczyłam José, pomyślałam, że, że mój kolejny strój, nie wiem gdzie i jak to zrobię, ale będzie tak wyglądał. Po prostu jestem zachwycona. Zastanawiam się, czy, czy twoja energia nie bierze się także z, z kolorów, którymi się otaczasz.
Ja nie wiem, ja czasami patrzę na i mówię, patrzę na siebie i mówię, czy ty nie jesteś już za stary na takie wybryki? Jakieś włosy, kurczę, zapuściłeś, jakieś dziwne rzeczy się ubierasz, ale ja, ja bym, ja na, koncer- na koncertach ja bym chciał tak grać, a tam, tam czasami coś tam, tak samo moja żona, że, że szaleje z tymi kolorami, yy, więc yy, jest taka piosenka kubańska, Joven ha de ser quien lo quiera ser por su propia voluntad, czyli młody będzie ten, który będzie sam chciał z własnej woli.
Ładne. To to jest piękna puenta naszej rozmowy w takim razie.
I na tym koniec, kropka.
Mhm. Oczywiście mam jeszcze
Ja będę, ja będę, ja będę, ja, ja mówię, że jak ja umrę, niech mnie skremują, ale na kryształ. Bo da się taki, nie taki pił, tylko na ten kryształ. Żeby, żeby mi, mnie dali do marakasów i, i, i będę dalej, <laughs> będę dalej <laughs> grał.
grał.
No, także
I może znów będzie ciąg najlepiej.
tak, tak, także, także to i co, co państwu, i co państwu też życzę.
<laughs> Mnie, jak słychać i widać, zabrakło języka. W każdym razie bardzo dziękuję za rozmowę. Mam jeszcze milion pytań, bo, bo chciałam i o muzyków zapytać i o, i o tych, z którymi na Kubie grałeś, ale to może kolejnym razem, skoro dzisiaj ten czas.
No, czyli jak kolejny raz, to znaczy, że mają zamiar mnie jeszcze raz zaprosić. No to może jak kula ziem, ziemska się kręci, może na następny raz będę trochę bliżej.
José Torres. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.